Jak uzyskać dostęp do Sory 2?
Temperatura w kraju spadła.
Dosłownie widziałem milion filmików o tej Sorze, a nikt nie pokazał, jak to zrobić. Do tego będą potrzebne dwie rzeczy. TunnelBear oraz generator kodu. Sora 2 jest tylko w Stanach Zjednoczonych. Bez tego nie wejdziecie do Sory 2. Wpisujemy w przeglądarkę TunnelBear, pobieramy TunnelBear, spokojnie nie dostaniecie żadnego wirusa. W momencie, jak pobierzecie TunnelBear, wystarczy kliknąć United States i automatycznie przekieruje was na algorytm ze Stanów Zjednoczonych. Wchodzimy na escaping.work, to kieruje nas do strony, w której czat da nam kod do Sory 2. Klikamy Get Invite Code. Mamy tutaj taki mini chat, który dostaje instrukcję, jak to zrobić. Nawet nie musicie wymyślać tych wiadomości, po prostu ten czat wam mówi, co macie napisać. Czyli kopiujemy to, co nam kazał napisać. Trzy wiadomości. Cyk, cyk. I oto gotowe. Mamy kod do Sory 2. Teraz wystarczy go wkleić. Teraz dzięki TunnelBearowi, który zrobiliśmy na początku, kierujemy się na stronę Sora. Logujemy się tam, może to być przez konto Google i klikamy w prawym dolnym rogu Get a New Sora. Wklejamy kod i voila, mamy całą Sorę 2 dla siebie. Uwaga, dostęp do kodów jest ograniczony, jest ich tylko 3000 i one resetują się co jakiś czas, więc jeżeli twój kod aktualnie nie działa, mam 10 kodów, które rozdam losowo osobom, które napiszą ViQual w komentarzu i zapiszą film na później. Zaobserwuj ViQual Video po więcej takich sztuczek.